Dzień dobry, z tej strony Warmuzińska Marta, MEROSS Nieruchomości. Zapraszam Państwa na prezentację domu znajdującego się w Częstochowie przy ulicy Połanieckiej. Dom parterowy z użytkowym poddaszem. Lokalizacja jest bardzo korzystna, jest bliski dojazd do Częstochowy oraz do trasy Katowice-Warszawa. Zapraszam do środka. Tak jak Państwo widzą, znajdujemy się w pokoju dziennym, który jest połączony z jadalnią oraz aneksem kuchennym. Jest to świetna strefa wypoczynku, w której możecie Państwo odpocząć po męczącym dniu pracy. Przejdziemy sobie teraz do stołu jadalnianego, który jest pięknie oświetlony, w którym możemy spokojnie spędzić czas ze znajomymi lub zjeść obiad. Tutaj mamy strefę kuchenną, gdzie przygotowując posiłki mamy ogląd na cały dom, cały salon, całe po prostu pomieszczenie. W pokoju dziennego mamy wyjście na piękny taras, dzięki któremu możemy w spokoju w, dni, w dzień słoneczny wypić kawę, odpocząć i oglądać widoki. Oprócz tej strefy na dole znajdują się także dwie ustawne sypialnie, nowoczesna łazienka oraz kotłownia. Zapraszam. Tak jak Państwo widzicie, jest to jeden z pokoi na parterze, który jest bardzo ustawny, może funkcjonować jako dodatkowa sypialnia bądź biuro, bądź po prostu pokój do wykorzystania na co dzień. Widzieli Państwo teraz część dzienną, dwa pokoje na parterze, teraz czas na łazienkę. Łazienka jest bardzo ustawna, naprawdę duża, ma narożną wannę, szafkę do zagospodarowania. Myślę, że tutaj każdy znajdzie dużo miejsca i możliwości dla siebie.
Dom idealnie nadaje się dla dużej rodziny. Oprócz dwóch sypialni, które widzieliście Państwo na parterze, mamy także użytkowe poddasze. Tutaj znajdują się również dwie sypialnie, z czego jedną Państwo obecnie widzicie, łazienka i pralnia. W sypialni, którą Państwo widzieliście, mamy miejsce na garderobę. Po mojej prawej stronie znajduje się pralnia. Tutaj mamy łazienkę, a teraz zapraszam do kolejnego pokoju. Jest on obecnie zaaranżowany na pokój dziecięcy. Jest bardzo przestronny, posiada okno dachowe. Bardzo ważne w tym domu jest to, że każda przestrzeń jest wykorzystana, zabudowana i daje nam możliwość wielu po prostu miejsc do wykorzystania. Widzieli już Państwo wnętrze domu, a teraz zapraszam do obejrzenia tarasu użytkowego z zadaszeniem oraz działki. Kilka spraw technicznych. Sam dom zbudowany jest z maksa, jest ocieplony oraz otynkowany. W środku znajduje się na całej powierzchni ogrzewanie podłogowe, gazowe, czyli bardzo wygodne. Jeżeli chcielibyście Państwo poznać więcej szczegółów odnośnie tej oferty, zapraszam na naszą stronę w w w kropka meros myślnik nieruchomości kropka p l oraz na portale społecznościowe. Jeżeli bylibyście Państwo zainteresowani obejrzeniem tej nieruchomości, zapraszamy do kontaktu pod numerem siedemset trzydzieści trzysta osiemdziesiąt trzysta siedemdziesiąt dwa. Pozdrawiam, Warmuzińska Marta, MEROSS Nieruchomości.